Din, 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 din. Witajcie w kolejnym filmie na kanale Nikita i Borys. Dzisiaj filmik to będzie Black Hat i taki szafirowy skarb. To jest szafir. Pamiętajcie jeszcze, subskrybujcie i lajkujcie ten kanał. Dobrze, część pierwsza. Proszę, znalazłem Black Hat. No co? No takie coś. Co to może być? Skąd ja to mam wiedzieć? Znalazłem tylko coś takiego i coś takiego i mm, wyszło. No nie wiem, co to może być. Ale może to się komuś przydać. Tak. A gdzie jest Enigma? Z Powerband? Ej, ja, ja, ja. Tutaj jestem, jestem Enigma. Jestem, jestem. Dobra, nie martw się. Jestem, jestem. O, pokonam cię teraz, Black Hat. Ach, znowu ta walka. No tak, to tak. Jeszcze y, brakowałoby tego, że Enigma usiadł na złotym slajderze. A, a teraz zdobędę ten skarb. Zaniosę, za, za, pojeżdżę sobie i zaniosę go teraz do mojego kolegi. Czyli klona złotego profesora K. Hej, złoty profesorku K. No, hej, jak leci? Jestem przecież złotym profesorkiem K, tego, tego klonem tego oryginalnego profesora, tak, tak, tak. Chyba to dla ciebie przyniosłem taki coś. To jest wykute z ogniowego kamienia, a to jest szafir króla Bajlandii. Bajlandii. Och, tak, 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 jak mówisz prawdę, no to dobrze. No, więc tak. Część druga się pojawi wkrótce. A te, a tymczasem w bazie pro oryginalnego profesora K. Co mi z tego może wyjść? Co mi z tego może wyjść? O, wyszedł mi z tego jakiś dziwny glut. Nazwę cię Morph. A, tak, ja, będzie się działo. Ha, ha, ha. I subskrybujcie i lajkujcie też Nikita i Borys, żebym miał dużo lajków.